Reprezentacja Portugalii jest już w Polsce. My Was zapraszamy na vloga z kulisów przejazdu Cristiano Ronaldo i całej ekipy, ale w tym vlogu będzie także inny wątek kibicowski, bardzo ładny, bardzo powiedziałbym uroczy nawet, związany z Kubą Kiwiorem, więc czekajcie na ten fragment. Będzie też inna historia z hotelu reprezentacji Polski, ale wiadomo, że skupiamy się tutaj na reprezentacji Portugalii, a szczególnie na...
Cristiano Ronaldo.
I reprezentacja Portugalii właśnie podjechała, więc już za moment Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes i cała ich spółka pojawią się tutaj w naszych kamerach. Już zresztą powoli namierzamy tych zawodników. Patrzę, gdzie jest Cristiano Ronaldo? A już widać Cristiano Ronaldo, chyba możemy go uchwycić. Tam jest Cristiano Ronaldo na końcu tego autokaru. Już spogląda na to, co go czeka za moment, bo faktycznie tych kibiców jest cała, ale to cała masa. Cristiano, myślę, że jest gotowy kilka podpisów złożyć, więc panowie, my wam będziemy to wszystko teraz transmitować i czekamy na to, czy Cristiano Ronaldo zbliży się tutaj do kibiców, czy jakieś autografy zostaną złożone, ale wydaje się, że tak. I jest Cristiano Ronaldo, idzie Cristiano Ronaldo po swoją walizkę, poczeka razem z innymi kolegami na ten moment, kiedy będzie mógł walizkę przechwycić i być może trochę autografów złożyć, ale zobaczymy, czy na to się Cristiano zdecyduje, bo jednak ta podróż Portugalczyków była dzisiaj na pewno bardzo, ale to bardzo męcząca. Cristiano Ronaldo powoduje tutaj naprawdę wielki, wielki szał, więc Cristiano pokazał tylko kciuki fanom, pomachał im. No i autografów to tutaj dzisiaj nie będzie, być może w hotelu, w środku, gdzie też są ustawione barierki, barykady. Tam być może Cristiano złoży jakieś podpisy, no ale widzieliście tutaj, co się wydarzyło. Było to bardzo szybkie przejście. Teraz widzimy chociażby Ricardo Carvalho, który jest jednym z asystentów Roberto Martineza. Widzimy Rafę Leao. Duży szał tutaj wywołał Cristiano Ronaldo. Ilu osobom się podpisał tak z perspektywy gości hotelowych?
Z 4, 5.
4 czy 6.
Coś takiego. I to by się podpisał. Bardzo, bardzo fajnie. Jakie wrażenia?
Mega mocne. Cieszę się z tego.
A powiedzcie, tutaj rozumiem, wykupiliście hotel, pokój hotelowy i celowaliście w to, żeby bardziej swobodnie do Cristiano dotrzeć i do innych piłkarzy, czy spodziewaliście się, że tutaj też będą w środku barierki i duże zamieszania?
Znaczy się wiedzieliśmy, że tak będzie, wiedzieliśmy, że będzie ciężko, ale to jest łut szczęścia po prostu. No kto nie próbuje, ten, że tak powiem, nie pije szampana, mówiąc kolokwialnie, tak? Chcieliśmy, staraliśmy się, ale to też nie jest tak, że to jest nasz pierwszy mecz, tak? Na reprezentację jeździmy non-stop, także syn ma podpisy wszystkich kadrowiczów tak naprawdę, więc jakby to jest kolejny Jego jakby jest syn jest fanem Ronaldo, chciał po prostu, no i się udało, no i ja jestem mega szczęśliwy, bo uśmiech, radość dziecka to jest po prostu bezcenne. No, ja go trzymałem na baranach, on wziął po prostu piłkę do góry, to tam się działo z tyłu, tak? I fajnie, że Ronaldo się zatrzymał, no że podpisał te piłki, tak?
A wrażenia z tego, jak wyglądał ten przyjazd reprezentacji Portugalii, ale chyba lepiej mogę powiedzieć przyjazd Cristiano Ronaldo, no bo on skupiał uwagę wszystkich.
Znaczy się, no inaczej, no szkoda, że tak mało poświęcili czasu kibicom, tak? Że to było jakby wszystko tak odseparowane, bo najbardziej szkoda tych ludzi, co byli na zewnątrz, tak? Bo my mieliśmy tą możliwość wykupić sobie pokój w hotelu i być sobie w środku, a niektórzy ludzie, z tego co wiem, to od godziny 11 czekali, marzli i tak naprawdę obeszli się niczym, no ale wrażenia no super, no bo tak naprawdę przyjechał najlepszy piłkarz na świecie, tak?
No właśnie, najlepszy piłkarz na świecie to?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. A w historii piłki?
Cristiano Ronaldo.
<laughs> Okej, czyli tutaj niezmienna odpowiedź.
To jest te pokolenie, które rozróżnia Messi, Ronaldo i teraz Mbappé po prostu, tak?
No tak, tak, ale myślę, że i tak większa liczba wybierze Leo Messiego. Ty kibicujesz mocno Cristiano Ronaldo, to jeszcze powiedz, gdzie w domu, gdzie w swoim pokoju tę piłkę umieścisz.
Wokół jakiś półek najbardziej.
Tak, żeby było widać, nie? Ten podpis.
Tak, by było widać tą piłkę.
Obok rękawic Fabiańskiego, bo dostaliśmy też od Łukasza Fabiańskiego po meczu Polska-Islandia jego meczowe rękawice, takie przepocone, takie, także na głównym miejscu będzie ta piłka.
Rewelacja. To jeszcze cię zapytam, za co najbardziej lubisz Cristiano Ronaldo?
Za to, że jest dobry w piłkę.
Za to, że jest dobry w piłkę. A jakbyś miał na coś popatrzeć i być taki jak on, to co byś chciał od niego przejąć? Czego byś się mógł od niego nauczyć?
Że ma fanów dużo.
Ma bardzo dużo fanów, to prawda. Widzę, że kolejne osoby się trafiły, którym udało się zdobyć autograf Cristiano Ronaldo. Jakie wrażenia? Chyba to jest najlepsze pytanie, jakie mogę teraz zadać po tym, co tutaj się działo w hotelu.
No, polowałem na ten autograf, bardzo dużo chciałam go zobaczyć na żywo. W końcu się udało. Przyjechaliśmy z 5 minut zanim przyjechali i się udało zdobyć autograf.
No to rewelacja. W takim razie o kulisach tego waszego pobytu tutaj możesz powiedzieć, czy jak braliście pokój hotelowy, to się spodziewaliście, że będzie tak ciężko tutaj o dostępność i tak, bo barierki nawet w środku hotelu.
Znaczy tak, tutaj jest mój kolega, który tutaj ma apartament właśnie wynajęty na 2 doby, wiadomo, to jest mecz. Przyjechaliśmy 5 minut przed przyjazdem reprezentacji Portugalii. Zawołał nas w takie jedno miejsce, gdzie myśleliśmy, że się uda, no i się udało, nie? Zszedł tutaj Ronaldo do góry tymi schodami i po prostu zawołałem, kiwnąłem, żeby zszedł troszkę w dół i podpisał jemu i jeszcze czterem osobom tylko, nie? Tutaj.
Czyli cofnął się jeszcze do was.
Tak, bo zszedł troszkę do góry, zszedł w dół i pięciu osobom podpisał piłkę, chyba dwie koszulki czy coś takiego, Real Madryt.
A ja byłem tym trzecim.
Trzecim, tak.
Także no to jest taka, można powiedzieć, fajna, fajna sprawa, która zostanie na wiele, wiele, wiele lat. Będzie fajna pamiątka na ścianie wisiała, w ramkę się włoży, żeby to wiadomo, nie sprało się, albo nic się nie zrobiło z tym.
Rozumiem, że wy nie Real Madryt i nie Juventus, tylko właśnie Manchester United, patrząc po tym, jak jesteście ubrani i na czym się podpisał Cristiano.
Tak, ja jestem fanem Manchesteru od 1999 roku, od tego pamiętnego finału 2-1. Co Manchester strzelił dwa gole w końcówce. I notabene nadmienię, że jeszcze mieszkamy w Norwegii, także to bramkę strzelił Ole Gunnar Solskjaer.
Mhm.
Także podwójna radość, że od tamtego czasu kibicujemy Manchesterowi United.
To w takim razie za co najbardziej cenicie tak ludzko i piłkarsko Cristiano Ronaldo?
Super piłkarz, niepowtarzalny moim zdaniem. Takiego drugiego piłkarza raczej długo, długo nie zobaczymy.
Takiego, który ciężką pracą doszedł naprawdę do absolutnego szczytu. No dobra, to najfajniejsza rzecz, jaką dzisiaj przeżyłeś, rozumiem, to jest ten podpis, a samo to, że widziałeś Cristiano Ronaldo, opowiedz, jak fajnie było tego spotkać.
No po prostu jak go zobaczyłem, bałem się, że przejdzie, bo już był wyżej tam, gdzie ja stałem. Później podszedł, no i jak mi zaczynał podpisać, to byłem bardzo pod wrażeniem.
No fajnie było go zobaczyć, no ale nic nie dostałem.
Nic nie dostałeś. Chyba nikt przed hotelem niczego nie dostał tutaj, nie?
Nie, nikt nie dostał.
No właśnie, kilku było szczęśliwców, ale chyba 3-4 osoby tylko w hotelu, a koszulkę już przygotowałeś z nowego klubu.
Ma.
Oglądasz mecze Cristiano?
Tak.
Tak? Nawet te w Arabii Saudyjskiej?
Tak. Nie, jeszcze nie oglądałem go w Arabii Saudyjskiej, ale chciałbym.
A powiedz, za co najbardziej lubisz Cristiano Ronaldo?
No za to, że bardzo dużo trofeum zdobywa, jest miły czasami.
Czasami tak, ale dzisiaj rozczarowany trochę, co?
Tak.
Ale pójdziesz normalnie spać, czy smutny?
Jest trochę smutny. Znaczy jutro będę na meczu, no to coś zobaczę.
Zgrupowanie reprezentacji Polski to nie tylko treningi i odprawy, nie tylko autografy i zdjęcia z młodymi fanami, ale też wywiady i to czasem całkiem ekskluzywne. Bardzo się zdziwiliśmy, kiedy nagrywając nasze rozmowy zobaczyliśmy w hotelu Rio Ferdinanda i w Hilton DoubleTree właśnie legenda reprezentacji Anglii się pojawiła, a to po to, żeby nagrać wywiad z Robertem Lewandowskim. Rio ma swój kanał na YouTubie, ponad 1 milion subskrypcji, także gonimy, ale jeszcze trochę nam brakuje, jeśli chodzi o liczby. No i właśnie Rio Ferdinand spotkał się tutaj z Robertem Lewandowskim, z kapitanem reprezentacji Polski. Już niedługo premiera tego wywiadu. Filip, powiedz, dlaczego Kuba Kiwior? Bo jak ciebie spotkaliśmy na Euro, to byliśmy trochę w szoku, że to jest akurat obrońca twoim ulubionym piłkarzem. Kto ci się najbardziej podobał dzisiaj na boisku?
Na boisku dzisiaj
Zalewski, bo był taki waleczny.
Bardzo waleczny, miał dużo akcji lewym wahadłem. I to jest twój ulubiony piłkarz w tej kadrze, czy nie?
Nie, bardziej wolę Kiwiora.
Kiwiora wolisz, o proszę. To Kubie to podeślemy, na pewno się ucieszy w takim razie.
Nie wiem, dlaczego lubię Kubę tak naprawdę. Chciałem mieć takiego jednego swojego ulubionego piłkarza w reprezentacji.
Ale to było jeszcze przed reprezentacją, nie? W Żylinie? Jak byliście? Czy to już była reprezentacja?
Nie, on już grał wtedy w reprezentacji. Ja go tak mniej więcej lubię, jak on grał te pierwsze takie miesiące w Arsenalu.
Okej. A wcześniej gdzie grał?
No w Szwecji oczywiście.
<laughs> No w Szwecji oczywiście. A na Słowacji gdzie?
Na Słowacji, <laughs> w Żylinie.
W Żylinie, ta twoja koszulka, możesz ją pokazać. To jest hit, że masz koszulkę Żyliny w swoim rozmiarze z Kiwiorem. Jak dzisiaj rano wstałeś, to miałeś jechać do szkoły
I pisać sprawdzian.
i pisać sprawdzian. I wczoraj się uczyłeś.
Tak.
I jak wyglądał poranek?
Jakby wyszedłem z pokoju i widziałem, że leżą torby i nie wiedziałem z jakiego powodu, a tata mi woła, że czeka Kuba czy coś takiego, że Kuba czeka na spotkanie.
I nie było sprawdzianu w szkole.
<laughs> No dla mnie nie, dla innych.
Dobrze, robisz wagary z meczykami. No ja też czasem niestety byłem na wagarach, ale czasem dla pasji warto, co?
Mhm.
Mhm. Jak go oglądasz, jego mecze i tak dalej, reprezentacji, to patrzysz tak trochę bardziej na Kubę niż na innych? Bardziej go obserwujesz w trakcie meczu?
Zwracam oczywiście na jego uwagę. Cieszę się, jak coś tam zrobi fajnego albo coś, ale tak zazwyczaj to...
Całą reprezentację oglądasz?
Mhm, tak.
Cool.
Jestem za całą reprezentacją.
<laughs> A ta koszulka? Skąd pomysł, żeby właśnie Kubę wziąć na Euro ze sobą, a nie Roberta Lewandowskiego na przykład?
W sensie koszulkę.
No.
No to ja miałem... Nie miałem w sumie... Miałem taką jedną koszulkę Polski, ale taką słabą jakby, że tutaj było napisane tylko Polska i 10, coś takiego. I po prostu rodzice mi kupili, nie pamiętam już nawet na co, na urodziny mi kupili tą koszulkę.
I już było nazwisko Kiwior.
Tak.
Nie. <laughs>
Cześć. Jak tam?
Wszystko dobrze.
Tak? Jak masz na imię?
Bardzo się cieszę, że Filip.
Filip? Miło cię poznać.
Wiesz, jak wyglądał jego poranek? Do sprawdzianu się uczył i myślał, że idzie do szkoły, nie?
Tak?
<laughs>
I jak?
No bardzo się cieszę.
Pokaż Kubie tą koszulkę.
Co masz? Z Żyliny? Z Żyliny?
Tak.
Czekajcie, od przodu czy od tyłu?
Chyba od przodu będzie taki, będzie fajny.
Dobra, to może potrzymaj mi tu.
Fajna rzecz.
Na szaliczku Arsenalu również byśmy poprosili, jeśli można.
Ładne wydaje się. Można biały, nie?
Tu mimo, że Kamil Grosicki, to oczywiście koszulka musiała być, to z kadry. I tu byliśmy, no.
Ale nie byliście na meczu, co?
Na meczu nie, no nie udało się. I tutaj też właśnie jeszcze z Euro, nie?
Wczoraj się uczyłam na sprawdzian, dzisiaj miałam go pisać.
Jak ci poszło?
I wychodzę z pokoju, patrzę, że są jakieś torby, a tata mi mówi, że Kuba już na ciebie czeka.
W szkole. W szkole.
Ile jechaliście? 4 godziny, co?
No, coś takiego.
Chyba najdłuższy, co? Najdłuższa podróż do szkoły? Nie.
I co? Zadowolony?
Bardzo.
Ale zestresowany jesteś chyba trochę, Kubą, co? <laughs>